Siema, mówi trener Paweł. Witam Was na siłowni. Niestety nie jest to moja siłownia. Tak jak widzicie, są tutaj ściany jakiegoś dziwnego, niemęskiego koloru, więc no niestety brakuje plakatów Schwarzeneggera. Ja już zamówiłem czerwony dywan od Aladyna, żeby tutaj położyć. Zamówiłem plakaty i tutaj można pokazać. Czekają już farby do przemalowania siłowni, żeby była w kolorze cegły. Oczywiście trening będzie zaczynał się od klaty, później biceps, a później będzie mały smaczek, bo dzisiaj jest piątek. Klatę z bicepsem oczywiście robię 6 dni w tygodniu, siódmy trening, kiedy klatka z bicepsem odpoczywa, kiedy się regeneruje, jest to trening barków i pleców. Dlaczego plecy tak rzadko? No bo jak wiadomo, nie widać ich tak bardzo w lustrze jak klaty. Jedziemy. Ludzie pytają, trenerze, czy 100 kilo to dużo? Tak jak widzieliście, na klatę to mało, ale na przysiad dużo. Tutaj jak widać jakieś dziwne przyrządy do pompek, do kalisteniki. Niestety w tej siłowni urzędował wcześniej jakiś chudy szczur. Tutaj nawet widać, miał drążek. Ja na tym drążku się zawiesiłem, to od razu urwał się pod ciężarem wielkiego chłopa. W ogóle jak go spotkałem na początku, to zapytał mnie Paweł, czy dobrze jest być takim dużym, że nie wolisz być sprawny? Ja mu powiedziałem, słuchaj, kiedyś byłem sprawny, ale dziś jestem szczęśliwy. W tym momencie jestem już tak ogromny, że koszulę musiałem ostatnio zamawiać u tapicera. Spompowało elegancko. Pytają mnie, trenerze, co teraz bierzesz?
Ja teraz biorę dekę solo. Dlaczego dekę solo? Przecież niektórzy myślą, że nie powinno się tak brać, bo nie staje, niskie libido jest, ale moim zdaniem przynosi to szereg korzyści. Przede wszystkim jak nie staje, to więcej krwi idzie do mięśni zamiast penisa i mamy lepszą pompę, a po drugie, kiedy mamy niskie libido, to uprawiamy mniej seksu, więc spalamy tym samym mniej kalorii, więc tylko na korzyść dla wielkiego chłopa, a przecież później możemy zrobić sobie elegancki odblok. Czy widzicie coś dziwnego w tej siłowni? Pewnie mogliście zauważyć, że nie ma tutaj luster. Ja wszystkie zdemontowałem. Dlaczego? No bo jak wiadomo, jest jedna rzecz, której boi się wielki chłop. Jest to jego własne odbicie w lustrze. Ja ostatnio jak byłem na pompie, to wystraszyłem się sam siebie. Tutaj jak widzicie też leży pokrowiec od gitary. No, jest on po prostu po to, żeby przynosić w nim sterydy, żeby nie było żadnych podejrzeń przez policję. Ja zawsze udaję gitarzystę i noszę tam sterydy. Jeżeli mój trening wypada w piątek bądź w sobotę, to dodatkowo robię rundę na worku. Jak wiadomo, piątek i soboty są dyskoteki, więc warto się przygotować, warto się rozgrzać. Dlatego zawsze po treningu wykonuję 3 serie cepeliady. Nie robię tego za często właśnie, nie robię tego po każdym treningu od poniedziałku do niedzieli, bo nie chcę, żeby spaliło się za dużo kalorii. Tylko dlatego, tylko wtedy, w te dni, w której jest dyskoteka. Z cepeliada 10 sekund, bo po pierwsze na więcej nie starczy kondycji, a po drugie i tak więcej nie wytrzyma takiej szarży. W dzisiejszym treningu to już wszystko. Dostaję w ogóle od Was pytania, jakie mam plany, jakie cele w życiu. Jedyny plan wielkiego chłopa jest to plan treningowy, więc nie zadawajcie mi takich pytań. Pamiętajcie, że są w sprzedaży moje gadżety, koszulki, shakery, naklejki, więc odzywajcie się na Instagramie, tam można zamawiać. To wszystko na dziś. Pozdrawiam wasz trener personalny Paweł, specjalista z zakresu dietetyki, treningu siłowego i użytku sterydów. Pozdro.